Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj Was do obejrzenia, do wysłuchania horoskopu przepowiedni na miesiąc maj 2019 roku dla wszystkich znaków zodiaku. Filmiki te będę nagrywać pojedynczo dla każdego znaku zodiaku. Troszeczkę będą się różnić niż te, które do tej pory umieszczałam na swoim kanale. Spróbuję bardziej obszernie spojrzeć na Wasz znak, jakie możliwości macie na ten następny miesiąc, na ten miesiąc maj, z czym możecie się zmierzyć, co Was może zaskoczyć. Zwrócę uwagę na sytuację zawodową, osobistą, na zdrowie. Zobaczę, na co Wy powinniście zwrócić uwagę, tak aby ten miesiąc po prostu był jak najbardziej korzystny dla Was. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym z Was będzie to rezonować, aczkolwiek mam nadzieję, że wielu z Was pomoże troszkę przyjrzeć się temu, co się dzieje w Waszym życiu. Zapraszam Was do kontaktu ze mną, jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytanie. A teraz przechodzimy już do czytania następnego znaku. A teraz zapraszam osoby spod znaku wagi. Jest to dla Was czytanie na maj 2019 roku. Z czym wchodzicie w ten miesiąc? Karty mi tu wskazują, że część z Was tutaj wchodzi z takim planem, planem na życie. Planem na życie dotyczącym sytuacji Waszej zawodowej. To tak jakbyście chcieli trochę na siłę złapać taką równowagę, poczucie bezpieczeństwa finansowego, zawodowego. Ale mi tutaj karty pokazują, że zbyt dużo tak naprawdę bierzecie na swoje plecy. Zbyt dużą odpowiedzialność, zbyt dużo chcecie na raz w jednym miesiącu zrealizować. I tutaj karty mi pokazują, że to może, jakby to takie parcie może doprowadzić do tego, że wkradnie się chaos. To tak jakbyście coś zaczęli i zaraz się z tego wycofali, dlatego że pojawi się zniechęcenie. Mam wrażenie, że dobrze by było, gdybyście dotyczące właśnie w sferze swojej zawodowej przede wszystkim zwrócili uwagę na to, czego wy tak naprawdę chcecie, bo mam wrażenie, że próbujecie komuś udowodnić, nie wiem, czy to swojej rodzinie, swoim znajomym, a właśnie, że mi się uda, albo inaczej, na złość mamie odmrożę sobie uszy. I to właśnie może prowadzić do tego, że te wasze decyzje niezbyt będą trafne. To tak jakbyście robili po prostu sobie wbrew sobie. Jeżeli szukacie pracy, maj dla Was Ja bym powiedziała, że jeżeli naprawdę będziecie chcieli znaleźć pracę, to ją znajdziecie. Natomiast jakby niekoniecznie to będzie ta oferta, na którą tak czekacie, więc nie przejmujcie się na razie. Jeżeli potrzebujecie pracy, to może chociażby na chwilę załapać się gdzieś, dlatego że tutaj później pojawią się takie korzystniejsze dla Was zmiany. Tu, gdzie pracujecie, zwróćcie uwagę, żeby nie dać się wykorzystywać, dlatego że możecie mieć tendencję, to co powiedziałam wcześniej, brania na swoje plecy wszystkiego i za wszystkich. I to kończy się frustracją, to kończy się zmęczeniem, ale to też może się zakończyć i bólem kręgosłupa, bo tutaj właśnie na ten miesiąc karty pokazują, że kręgosłup, od kręgosłupa możecie mieć dolegliwości, po prostu przeciążenie organizmu i emocjonalnie, i fizycznie, więc tutaj spróbujcie więcej dać sobie uwagi, więcej dać sobie czułości, pozwolić sobie od czasu do czasu na odpoczynek, po to właśnie, żeby nie doprowadzać do przeciążenia organizmu. Wasze życie osobiste. Osoby, które szukają partnerstwa, tutaj dla mężczyzn, karty mi pokazują możliwość właśnie wejścia w związek. Pojawia mi się tutaj osoba spod żywiołu ognia. Także wszystko wskazuje, że bardzo fajnie te relacje mogą się zacząć i mam wrażenie, że bardzo szybko wejdą na takie poważniejsze już tory. Jeżeli jesteście w małżeństwach, w takich związkach, które dłużej już jesteście ze sobą, karty mi wskazują, że dobrze by było się zająć rzeczami, które odkładaliście na później. Czy to związane, nie wiem, z wyjazdem, z przeprowadzką, z jakimiś inwestycjami. Jest to dobry czas, żeby rozmawiać. Może niekoniecznie podejmować jakieś konkretne decyzje, ale spróbujcie porozmawiać. Tutaj karty mi wskazują, że może być tak, że troszkę żyjecie koło siebie, nie ze sobą. Brakuje rozmów, brakuje więzi i miesiąc maj jest to pięknym miesiącem, to może właśnie warto spróbować wybrać się gdzieś razem, porozmawiać, powiedzieć o swoich pragnieniach, o swoich emocjach, po to właśnie, żeby ten związek się scementował. Cóż jeszcze mogłabym Wam tu powiedzieć? Na co powinniście zwrócić uwagę w tym miesiącu? Właśnie na dom. Na dom, na sprawy domowe. Myślę, że jest to też dobry czas, żebyście odpowiedzieli sobie, gdzie jest ten wasz dom, gdzie są te wasze korzenie. Czy jest to dom rodzinny, czy jest to dom, który w tej chwili tworzycie, jakiego domu chcecie. Myślę, że Że tak naprawdę wiecie, o czym ja mówię, ale to tak jakbyście bali się nad tym zastanawiać, że te wasze pragnienia, że te wasze marzenia nie mają szansy zrealizowania, bo są inni, bo mają te osoby w waszym otoczeniu, które coś od was chcą, próbują wami jakby sterować, albo inaczej, to wy dajecie pozwolenie na to. Także na co powinniście zwrócić uwagę? Na pragnienie swojego serca. Powinniście zwrócić uwagę na to, że to wy tworzycie to swoje życie. To wy mówicie tak lub nie i to wy dajecie przyzwolenie. Spróbujcie od czasu do czasu wykorzystać ten swój żywioł, żywioł powietrza i jasno wyrażać swoje emocje, jasno wyrażać swoje pragnienia i stawiać granice, zdrowe granice, a wtedy odnajdziecie pragnienie swojego serca, odnajdziecie ten swój dom, zdefiniujecie, gdzie jest ten wasz dom i jak on ma wyglądać. Życząc Wam dużo, dużo dobrego, aby ten maj spełnił wszystkie Wasze marzenia, założenia na ten miesiąc. Pozdrawiam Was ciepło.